Prasowej przed meczem z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Z nami jest trener Dariusz Marzec.
Wiemy, jaki to jest mecz i jak bardzo ważny dla nas pod kątem rundy wiosennej. No, praktycznie runda wiosenna już się zaczęła i chcielibyśmy to zakończyć tak jak w poprzednich dwóch meczach z rundy wiosennej. I mam nadzieję, że tak się uda, że utrzymamy ten nasz kierunek i zespół sprosta temu wyzwaniu i wszyscy jutro będziemy zadowoleni. Pojutrze, przepraszam bardzo.
Znaczy wiemy dużo, jak Podbeskidzie gra, jakie są ich mocne strony. Wiemy, że nieprzypadkowo też są na tym miejscu, na którym są, ale przede wszystkim skupiam się na swojej grze. Wiemy, że jesteśmy bardzo dobrym zespołem i te ostatnie mecze to potwierdziły. Jesteśmy dobrze do tego meczu przygotowani i jestem pewny, że pokażemy to, co w ostatnich meczach, czyli dobrą grę całego zespołu w defensywie i dużą skuteczność, bo to nas cechowało w ostatnich meczach i chciałbym, aby kibice też nam pomogli w sobotę, bo na to liczymy i zakończyć tą rundę tutaj w Mielcu zwycięstwem. Mają dobrych skrzydłowych i Sierpina, i Danielak. To mocni zawodnicy w tej lidze i też dużo bramek strzelają, ale uważam, że my przeciwstawimy się jeszcze bardziej Podbeskidziu, że mamy równie dobrych zawodników i odpowiemy naszymi atutami drużynie z Podbeskidzia. Trenuję normalnie na 100% od poniedziałku. Tam borykałem się z drobnym urazem, ale już jest w porządku. Także będę do dyspozycji trenera na mecz w sobotę i tak jak każdy zawodnik, który będzie w 18, w 11, zostawi serce, żeby Stal wygrała i skończyła na miejscu pierwszym lub drugim te rozgrywki na jesieni.
Ja jak tu przyszedłem, z bramkarzami przeprowadziłem rozmowę. Zawsze wszystko staram się być szczery i sprawiedliwy. I Sylwkowi powiedziałem, że ilość błędów, jakie popełnił przed moim przyjściem, została wyczerpana i oby tych błędów nie robił, bo straci miejsce w pierwszym składzie. Z kolei Primiemu powiedziałem, że jeżeli Sylwek popełni jakiś błąd, ma być cały czas przygotowany. I to było, myślę, że przejrzyste i chłopaki wiedzieli, o co chodzi. Sylwek powiedział mi, że nie popełni błędu, z czego ja się bardzo cieszyłem i kibicowałem mu, żeby po prostu utrzymał to, bo wtedy wiedzielibyśmy, że wygrywamy te mecze, jesteśmy na zero. Niestety przydarzyły się takie błędy. Jeden z tych błędów dla nas zakończył się stratą punktów, czyli tu mówimy o meczu z Odrą. W związku z powyższym ja, będąc sprawiedliwym, postawiłem w tym momencie, dałem szansę Primiemu, który oczywiście nie bronił do pierwszego błędu, no bo to jest taka pozycja, że błędy się popełnia, tak? Tylko też miał kredyt zaufania. Na dzień dzisiejszy widzimy, jak to wygląda. W ostatnich trzech meczach 0 puszczonych bramek. Trudno, no taka jest pozycja bramkarza, że jak ktoś wypadnie, no to może szybko nie złapać tego placu. W polu można z zawodnikami manewrować, tutaj nie. A jeden i drugi wiedzieli, jaka jest sytuacja przejrzysta, nikt nie może mieć pretensji. Wszystko wiemy na ten temat. Na pewno będą zmiany, bo to jest normalna rzecz. Wszystko zrobimy razem z zarządem, z ludźmi odpowiedzialnymi tutaj za Stal Mielec, żeby było jak najlepiej. Nie mówię już o zawodnikach, bo oni sobie nie wyobrażam. Oni wiedzą, po co gramy, rozumieją to i to widać właśnie w tej chwili w tych meczach. I na pewno będą korekty, na pewno będą zmiany. Pracujemy nad tym, rozmawiamy, ale to dopiero będzie wszystko w tym momencie, kiedy będzie ten martwy sezon, kiedy zakończy się w tej chwili ta runda, powiedzmy, no nie zakończy, bo to jest runda wiosenna, ale te mecze i zmiany będą. To jest nieuniknione, ale to w każdym klubie tak jest i na to wszyscy musimy być przygotowani.